Hejka moi drodzy, z tej strony DOG CHAN, a dzisiaj z nami jest kto?
Mrówka!
Mm. To prawda, tylko chwila, potrzebuję. Dostałam nowy mik...
Zmi- tak zmieniłem sobie nick na mrówka.
Nie wiem po co i nie wiem czemu, ale fajnie, jupi, yeah. <laughs>
Jesteś czarna.
Nie wolno tak. To jest brzydkie.
No ale ty nie... Ale ty byłaś czarna.
Dobra, cicho. Gramy teraz Color lub Die. Nie wiem czy...
Ja raz przeszłam.
Tak, ale...
Boże, on idzie, on idzie, on idzie szybko.
On idzie?
No, nie widzisz kreseczek?
Skibiru Pepe!
Idzie.
To ja w międzyczasie sobie zjem moją zupę, która nie jest nawet odgotowana, bo nie chciało mi się. Mmm. Mm. Polecam rosół.
Gosia.
<laughs> Hmm.
Gosia.
Mm. Czemu mnie ty zawsze mylisz z Gosią?
No, bitch.
Bę,
No, bo jakby jesteś czasami taka szurnięta jak Gosia.
No wiem. Gosia to dopiero. O, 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 o!
Bitch.
Ja nie mogę!
Ja go... Bitches.
On tu kampi jaki kamper. Nie lubię kamperów. Nie, wcale jednym nie jestem.
Ej, nie no.
Gościu, spadaj. Chodź, chodź w drugą stronę, bo tutaj on będzie ciągle chodził.
Dogchan. No ale nie, bo nie, nie da się dojść do czerwonych drzwi drugą stroną. Chyba że tędy da się.
Czekaj, to chodźmy.
Kurczę. U mnie mam kreseczki.
Mam tutaj dużo.
Gdzie ty?
Poszłam drugą stroną, bo będzie chyba łatwiej.
Wcale nie.
O nie! Idzie, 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 idzie. Ale to dlatego, że...
No czemu? O nie, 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 nie.
On idzie do ciebie!
Boże, dobra, nie złapał mnie. Nie złapał mnie.
U, u, u. A ja myślałam już, że ciebie złapał.
A idę szybko do czerwonych drzwi. Idę szybko do czerwonych drzwi. Jas. Teraz biorę śrubokręt.
Udało ci się? A gdzie one są?
<clears throat> Czaj.
Zostaw mnie.
I, o tutaj, chodź tutaj, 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 szybko!
Nie widzę cię!
Tutaj! No tu, skaczę ci przed twarzyczką. No nie tu, tu!
O kurde, on tu idzie! O, tu.
Tu!
Szybko, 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 babo. Bierz śrubokręt.
Bierę. O nie, teraz jesteśmy bez koloru chyba. Jesteśmy bez koloru, co ja zrobię?
No. Chodź, szybko za mną, za mną, za...
Uciekamy.
Trzeba do, te... Trzeba do tego.
O, dobra, udało się.
Um, o nie, teraz trzeba to obby.
O! O, by, by! Chwila, ja nie wiem jak...
Tylko nie spadnij, proszę.
Postaram się. Ih!
Bo jeśli spadniesz, będziesz musiała to wszystko robić od początku.
Ih! Ih! Nie, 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 chyba nie.
Tak, będziesz musiała.
Żartujesz.
No nie widzisz tego białego?
Ja jestem słaba na parkurach, jak nie wiem. I ja jeśli przegram parkura, to... O, o. Jest!
Boże! Juki, syreneczka.
O nie, my będziemy to musieli jeszcze raz robić! O nie!
O dobra, wyszliśmy.
Jesteśmy.
Teraz musimy poszukać. Chodź, idź za mną.
Uciekliśmy, słuchaj, bez koloru to damy radę, jasne?
O, pędzelek. Ile masz pędzelków?
Trzy.
Cztery.
Jak? Gdzie znalazłeś jeszcze jeden?
Nie wiem. Ja niesamowity, jak widzę ten pędzelek.
Nie wiesz! Ciągle mam taką rysę jedną na komputerze i myślę, że on idzie. Mam kilka ich tych rys.
Boże, rel, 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 rel.
Masz też rysy?
O, pędzel widzę.
Gdzie?
Ry, ryzyk fizyk.
No, jest, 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 jest.
Pięć. Boże, nie.
Ja go chyba słyszałam.
Oni dodali teraz brązowy ogólnie kolor i to jest teraz trudniejsze, żeby przejść.
Brązowy? A go nie było?
No, go nie było.
O, schody, schody, schody. O nie, teraz jestem czarna.
Nie było brązowego.
Jest tu pędzelek.
Czekaj, tu jest coś, jakaś mapa.
Mapa? Trzeba będzie uciekać bez koloru.
Kurczę, szybko, bo mam kreski.
Masz kreski? A nie. Aha, to jest...
Czekaj, no chodź tu.
A ile ty masz tych pędzli?
Dobra, nie jednak.
Bo, bo ja mam ich...
Sześć.
No gdzie ty znalazłeś jednego? Będziesz mi musiał po powiedzieć, gdzie ty znalazłeś wszystkie. Bo ja nie przejdę tej gry bez tego jednego małego.
Boże, kre- szybko kresie.
O, nie, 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 nie. Dobra, teraz akurat zauważyłam, bo one u mnie nie są aż takie małe.
Boże, ej nie, trzydzieści pięć plus, do, plus dodatkowe życie. Idzie!
Nie zauważył, jak weszłam? Nie zauważył? Co za ślepota!
Bo on był za rogiem.
Ślepota! Uważaj, on idzie, on idzie, on idzie!
O, ogólnie to e, mo, e, ja nie mogę się doczekać, aż będę wrzeszczała w tej grze. Nie mogę się doczekać, jej.
Bo ogólnie ona sobie kupiła nowy mikrofon.
No i ogólnie chcę przetestować, jak będziecie słyszeli.
Więc jak, was, więc jak ona będzie krzyczeć, to proszę zatkać uszy.
Chwila, bo ja nie wiem, gdzie iść.
Chodź za mną.
Gdzie my idziemy? No tak, zgubiłam ciebie, to jak miałam za tobą iść? Tam coś jest? Nie, chyba tam nic nie ma.
Normalnie. Boże, doszliśmy do wyjścia.
No, świetnie, no.
Err.
Teraz chodź.
Nie żyję. Żyję.
Boże, już myślałam, że on ciebie złapał w bezpiecznej strefie.
Żyję lub nie żyję?
Nie rób... Chodź tędy. Pamiętaj, że jeśli jesteśmy bez koloru, to ro robimy tylko rana na życie, nie?
O nie. Idzie! On ciebie goni.
Jest, jest, jest! Dawaj, dawaj! Nie, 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 nie!
Zabił cię?
Nie, prawie. Jezu, co to za dźwięk? Chwila, rosołek. Um.
Dokcza.
Mm.
Pędzelek!
Hmm? Mm.
Tutaj.
Mam. Mm.
Jest, są pomarańczowe drzwi. Szybko. Szybko, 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 szybko.
Mm. On może przechodzić przez te małe?
No, chodź szybko za mną. Chodź szybko za mną.
To już...
Chodź, nie tam!
Czekaj. O. Hej! Poszło źle?
Chodź. Krysia, Krysia, Krysia.
Ale on nawet nie może zabić chyba w takich małych.
Krysia, Krysia, szybko.
Jezu! On ma takie słodkie, słodkie dźwięki! Taki jakby szczeniaczek.
Chodź szybko.
O, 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 o. Nie gadaj, że on tędy przejdzie.
O Boże, o nie.
Nie gadaj, że on tędy przejdzie. Nie.
Nie zgadniesz, kto dołączył.
Kto?
Zgadnij. Zobacz na tabelę.
Nina?
Nie.
Lena Kitty Animation?
Zobacz na tabelę.
Dobrze, chwilkę.
To jest Ala.
A, o! Aha, dobra, wy Ali nie znacie akula, akurat. Wy Ali nie znacie. Ala to jest taka inna przyjaciółka.
Taka Zerila. Bitches!
Nie przeklinamy. Jezu!
O bitch!
Dokcza.
Co? Jestem Dog Chan, nie Cha.
No ale masz taki nick Dogchan.
To, że Roblox zabrania Chan, to nic nie znaczy.
Serio?
Mhm. Roblox zabrania Chan. Mówił że mi, że coś tam nie można takiego.
Co żartuję? Tu.
Mam nawet lepszą.
Chodź, chodź, szybko, szybko, szybko.
Mm.
Tak.
Gościu, zostaw mnie!
Aha, i akurat żółte drzwi.
Zostaw mnie! Zostawił mnie.
Zabycia?
Nie, nie, zostawił mnie. Widzi jakiegoś cyjanowego gościa.
Żółte drzwi, żółte drzwi, szybko, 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 klikaj, klikaj, klikaj. O nie, kolejne chyba obby.
Czekaj, bo on... On przechodzi i...
Klikaj, szybko.
O, dobra, jest. O, to chyba następne obby.
Kolejne drzwi.
O, jo!
Ej, tego nie było, ej, tego nie było, ej, tego nie było.
Ja tutaj się nie znam. Co tu jest? A!
Chodź tu za mną, teraz tutaj.
Testowałam tą grę, ale nie... Ja nigdy nie dotarłam na żółty. O.
Ej, nie, ja dotarłam na żółty i takiego czegoś w ogóle nie było. To, to jest jakiś nowy update.
Mówiłeś, że przeszłeś grę!
No przyszłam, ale tego takiego czegoś nie było.
No to czemu mówisz, że dotarłeś na żółty? Jakby... Taki zgra w tą nową wersję.
Nie dednij, proszę.
Postaram się, bo ja nie umiem na laptopie. Ja, ja nie umiem na laptopie.
O Jezu.
O, wszystko jest dla mnie...
Weź ty mnie nie stresuj.
Wszystko się rusza. Ojeju. O Jezu! Spoj... Nie patrzcie się teraz! To...
Proszę, spojrzałem na dół.
O Jezu, ja nie patrz... Nie patrz na dół! Nie patrz na dół! Jasne, nie patrz na dół. Po prostu nie patrz na dół.
I to ja takie patrzę na dół.
Och, cicho. Nie.
Dobra, to akurat było łatwe, ale
Nie! Poczekaj.
musisz od nowa zaczynać to obby?
Tak.
Dobra, to tylko obby trzeba od nowa zaczynać. To tylko dobrze.
No. No, przynajmniej lepiej od całej gry, nie? E, chwila.
No.
Boże, głupia jestem. Skoczyłam w drugą stronę.
Coś ty zrobiła?
Nie, bo była ta kostka i ja zamiast wskoczyć na kostkę i być mądra, to ja wskoczyłam, <laughs> skoczyłam, <laughs> wyszłam dalej na linię. <laughs> E.
A ja już wyszłam z drzwi.
No nie czekasz na mnie!
Czekam na ciebie.
A jaka tam jest farba?
Zielona. To idzie według tęczy.
Według tęczy? To... A, chciałam powiedzieć, o, to będzie czerwony. E, M, M.
Leż butel czerwone.
No cię, ja po prostu kocham czerwony, nie? To mój ulubiony kolor.
Dobra, a ja fioletowy kocham, który jest trudniejszy.
Prawda? Fioletowy jest trudny? Ja nie byłam na fioletowym. Ja w ogóle nie wiem, że tej fio- grze jest fioletowy. Nie, no właściwie chyba wiem. Nie, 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 nie.
I czemu zmienili grę, żeby była trudniejsza? W ogóle, gdy skończymy nie gadaj, że to zrobiłaś.
Jest! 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 Uda! O, o Jezu, uderzyłam, uderzyłam gębą o, o mikrofon.
Nie gadaj, że uderzyłaś deską w głowę i spadłaś.
O Jezu, oj, on tu może iść? Nie, nie może chyba tu, nie, nie może tu iść, dobra, bo już się bałam.
Doktor,
Elgato!
doktor, jak się czujesz, że w niedzielę mamy...
Elgato! Czemu mnie mylisz z gocią?
Ej, czemu? Czy, ej, czemu jakiś tego, jakiś Elgado i Hot Dog byli tutaj na żółtym obby, jak oni mają cyjan?
Mm. Nie, bo wiesz, że aby zdobyć cyjan, to trzeba zrobić... O nie.
A.
Nie! Chowaj się. Już? Nie, chyba nie.
Mhm.
Dobra. Słyszałam. Słyszałam, idzie, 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 idzie.
Chodź do strefy bezpiecznej.
No, czekaj, idę. Gdzie wy jesteście? O, o, zgubiłam cię. O, e, dobra, o, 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 hej, hej, hej. Jestem. Ja jestem tu. Ojeju, to już trwa czternaście minut. Halo? Ej, w ogóle ja mam, ja mam ciebie nazywać...
Nie, po prostu udawałem farbę.
Ja miałam ciebie nazywać Mrówka? Mam ciebie nazywać Mrówka?
Mhm.
O, okej, Mrówka. <laughs> O!
Idzie.
O Boże! Jumpscare!
A brew jumpscare.
Rosołek. O!
Idzie.
Mm, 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 mm. Gościu obok nas tylko w czerwonym. Idzie. Co ty?
Molestowania.
Nie ty... Mogę ruszać mikrofonem.
Serio?
No.
Nie. Nie ma psychy.
Co?
Gdy przejdziemy tę grę, nie masz psychy y, tego.
<laughs>
Poddać się.
Ale w czym?
Celowo. Gdy przejdziemy tą grę.
Nie, on nie, nie ma go. O, idzie, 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 idzie. Teraz idzie.
Chodź, nie tędy!
Nie tędy! To ja źle poszłam. O, hej.
Chodź szybko.
Idzie, idzie, idzie. Chodź, chodź, chodź. I...
Kurczę.
Nie złapał mnie! Nie złapał mnie!
Mnie też.
O! Ale słuchaj, centralnie poszłam na ten kolor! On powinien mnie widzieć. Ale mnie nie zauważył. To jest dziwne. Poczekaj, bo on teraz idzie. Idzie? Bo idzie. Idzie? Nie, nie idzie. Widzę jakąś mikę, która też jest zielona.
Chodź.
O, hej, hej, hej. Idziesz za tymi cyjanami? Oni nam pomagają? Dzięki, cyjanie. Jesteście...
Nie, ja to sam po prostu wiedziałam.
Aha, dobra. O, teraz jesteśmy my cyjanem. Oj, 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 oj.
Hej.
Jump scare! Co? Gdzie ty jesteś? Uciekłeś mi!
Dog Charlie!
O!
Poszedł mnie, a ty mnie nie gonisz?
<laughs>
Chyba że ty masz lagi. No chodź! Szybko!
Uciekam!
On idzie.
On idzie, on idzie, on idzie. O! Proszę, zostaw nas! Czy on naprawdę się zgubił? Teraz my potrzebujemy do obbi. Pamiętasz, aby odblokować cyjan?
Tu pomarańczowe. Pomarańczowe.
No, ale gdzie były pomarańcze?
Tylko gdzie on był?
Idzie za nami, idzie. Wtuliłam się. Nie! <laughs> O, to był pędzel.
Bitches.
Jesus Christ.
Gdzie?
Nie znalazłam pędzel, teraz też mam dziewięć! Ja!
Ej, znalazłem coś!
Patrz. Co?
Dokcza, patrz. Uuu.
Ej, ja też to widziałam, ale... Czekaj. Poszedł? O, o, o. Gdzie my teraz jest? Jesteśmy tam, gdzie...
Czyli to jest coś nowego. W ogóle ja widziałem, jak on stał, co nie? I się telepierdał.
Aha. Tyle pierdał? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty poszłeś?
Ten robak. No nie, no pytasz ze mną chodzić.
Okej. Już jestem, już jestem. Ale mogę ciebie gobić?
Nie.
Mrugały światła, coś idzie, coś idzie, słuchaj. Trzeba, trzeba znowu...
No Jezu, wróciliśmy się. Boże, idzie. Matko Boskie, on idzie.
O, hej. Bombaja! Ty, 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 ty.
Bumbajach.
Bombaja!
Bumbajach, bumbajach, bumbajach.
Bo Bombaja!
Bimbałajach.
Słuchajcie, nie polecam oglądać tego wideo, kiedy jest noc. Ja miałam zjeść tą...
Ej, Ren.
Miałam zjeść ten rosół i dlatego go zjadłam.
Ej, nie, bo jeszcze, bo jeszcze tak dokczam wam zrobi takiego potężnego słuchowego jumpscare'a, że aż umrzecie w nocy. Nie rób im jumpscare'a. No chodź za mną.
No, idę, idę.
Ty bumbajo jedna.
Bombaja. Mm, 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 mm.
Chodź ty bam, bumbaja.
Bombaja. Bombaja.
Tak?
Mm, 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 mm.
Chodź szybko tu.
Jestem.
Ta bumbaja tu idzie.
Bombaja! Dobra, idziemy.
Aha, nie, my mieliśmy... Ej, wiesz, gdzie my musieliśmy iść do wentów?
O, no tak.
No gdzie ty?
No zgubiłam się, a on tu ciągle chodzi.
No chodź! Nie tam!
Hej. Dobra. Idzie, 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 idzie.
Szybko, bo on idzie.
No nie zdążyłam już.
Szybko, chodź za mną.
Czekaj, bo on tutaj idzie, on idzie, ja jestem w tym przejściu, takim ala przejściu.
Super, i mnie zgubiłaś.
O, tu, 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 tu. Nie, jakieś Miki G G do mnie przyszła. Miki Good Game.
Mo- możesz za mną chodzić, bo tak to nigdy tego nie przejdziemy.
Staram się, ale za tobą jest ten potwór.
Gdzie ty?
Poczekaj.
Nie.
Marta, jest bardzo dużo.
Nie, nie jest bardzo dużo. Pewnie jakaś baba na WhatsAppie napisała, że niby jest bardzo dużo, a nie jest bardzo dużo.
Ciocia tak mówiła i
O! O mój Boże, słuchaj, on był tuż obok mnie.
Nie ma dużo zadane. Gdzie ty jesteś?
Tak szczerze to nie wiem. O, o.
Chodź.
E, nie widzę cię.
Chodź. No chodź.
O, hej.
Chodź.
Idę, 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 idę.
My tego nigdy nie przejdziemy z tobą.
Tu. <laughs> O nie, mój największy wróg.
Bumbajach, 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 bumbajach.
O, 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 o.
Błagam cię, nie stresuj się.
Tam nie ma koloru, tam nie ma koloru, słuchaj, tu jest tylko,
Ty bumbaju jeden. No i po co nam głupi kolor?
aby się kryć.
Mama kupiła traktora.
Szczy! Idzie?
On idzie.
Idzie, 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 idzie.
Boże, tepnął się.
Mama kupiła. No nie zostawiaj mnie!
No to chodź za mną.
Jestem, jestem, jestem. Co jest? Co to było? Taki dźwięk dziwny, taki psz.
No to właśnie on się tak telepierda.
O, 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 o. Ja nie widzę w ogóle, czy on idzie przez ty... Nie wiem. O, ten wyszedł. O! Co ty robisz?
Eee.
Co ty robisz? Ale który my, my odblokowaliśmy chyba zielony i wtedy były te takie małe kapsułki? Pamiętasz?
Chodź.
Bo tak, my mamy trójkąt. Patrz, mam trójkąt i potrzebujemy czegoś jeszcze.
Chodź, bo inaczej umrę.
Jest. O, wreszcie niebieski jakiś kolor. Przynajmniej mam niebieski.
Współczuję twojemu chłopakowi.
Cicho.
Idziesz za mną, czy jak?
Idę.
<clears throat>
Tym razem ciebie tak nie zgubię.
I teraz fioletowe. A nie, piła.
Piła. Czy ty sobie żartu?
A, do żółtego.
I my będziemy tak biegać z piłą.
Aha.
Gdzie jesteś?
A problem?
Zgubiłam cię! No jestem tam, gdzie braliśmy piłę.
No to chodź szybciej.
Ale gdzie ty jesteś? O, tu jesteś. Słyszałam ten dźwięk. Słyszałam ten... Tu, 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 tu.
Czemu ma... On idzie. On idzie. On idzie. No nie tam!
A, co za
On cię złapie tam!
Uciekła mu, uciekła mu, uciekła mu.
Trzeba było iść za mną. Czemu ty nie chodzisz za mną? Wiesz, że jeśli dedniesz, to ja ci już nie będę wtedy pomagać.
Czekaj, czy on idzie na górę? Ojej! Uh!
Ty tu poszłaś?
No, a on może tu iść?
No nie wiem.
O. Ja się wystraszyłam, bo ja nie pamiętam.
Chodź.
Wiesz co, teraz trzeba...
No chodź.
Patrzę tylko, czy idziesz. Jasne, ja idę za tobą, bo bez koloru to ja się boję.
To się bój.
Ja się boję to bardzo.
Szukamy żółtego.
Żółtego? Po co żółty? Aha, dobra.
Mama kupiła traktora szcz, mama kupiła traktora szcz, mama kupiła traktora ein drei fina, nana indona szcz. Mama kupiła traktora.
Mama kupiła traktora.
Bumbajach, bumbajach, bumbajach.
Boże! On się telepierdnął!
Bitch.
Słyszałam ten dźwięk.
Mama kupiła traktora.
Poczekaj, bo ja teraz biorę... Czekaj, czekaj, bo ja biorę łyżkę!
Na, jak, na jaki, na jaki ar, Armagadonia ci łyżka?
Mm, mm.
Wracamy.
Motek, dawaj. Nie, nie ma.
Trzy. Chodź. No chodź.
Czekaj, do czego się używa piły? Do czego się używa piły właściwie?
Tutaj.
A, tutaj? A.
Bułka z masłem. Może było.
Nie podniosłam tego! O!
No to podnie. O nie, to jest coś czerwonego.
Już się boję, już się boję.
Wiem, że czerwień to twój ulubiony kolor, ale nie spadaj tutaj.
Wiem, wiem, wiem.
Nie wiadomo, co to zrobi.
No bo czerwone to w ogóle.
Palisz się.
Nie palę się.
Nie.
Aaa! Mamy, mam kolor. Uh! Idziemy?
Mamy puszkę. Boże, no czemu on ciągle...
Jest, dobra, mamy kolor.
Jak to mama ma młotek?
Ona nie ma koloru i ma młotek. A przed chwilą my widzieliśmy gdzieś młotek. Ale gdzie my możemy użyć deski?
I don't care, bitch.
Gdzie my możemy użyć de- Gdzie my możemy użyć deski właściwie?
A nie, nie. To już srał na nią pies.
Mamy kolor, który jest bardzo rzadki. Świetnie.
Boże, pomocy!
Świetnie, świetnie.
On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni.
Poszedł za, poszedł za tobą, nie za mną. Poszedł za tobą, nie za mną!
Teraz idzie do mnie.
No właśnie, jest taki problem, że on za mną poszedł.
Teraz idzie do mnie. Dobra, dobra, dobra. Poszedł?
Dzięki, że odganiasz tego.
Dobra, ale powiesz mi, gdzie możemy przynajmniej użyć deski, bo ja nawet nie wiem, do czego nam...
No nie wiem gdzie.
Nie gadaj, że trzeba użyć pana interneta.
Nie.
Tak samo jak z gridem. No ja nie mogę, on ka... Kamper!
Wcale z ciebie nie jest camper.
Cicho. Idź i mnie znajdź. Mm.
Baba próbuje cię znaleźć, ale
Mm, mm, mm.
ten dziad ciągle chodzi.
Mm. O, widzę, widzę jego łapki.
Gdzie ty? Gdzie ty?
A! My jesteśmy fioletowym? Tu, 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 tu jestem.
No, my mamy fioletowy.
Nie wiem, czy to fioletowy, tak szczerze.
A to nie jest rzadki kolor.
Nie ma nas. Nie ma nas. Uważaj, uważaj!
No co za per?
Campero! Koporos!
Roblox. My tu sobie gramy spokojnie w Roblox. Jak on mnie zabił?
Nie! O nie, mrówka! Czekaj, czy to oznacza, że ty zaczynasz od początku? Mrówka.
Gram w inną grę.
Dobra, em, a więc widać, że coś się stało.
No bo on mnie nawet nie dotknął.
Mam, mam tutaj, słuchaj, podświadomość na moim wideo, okej? Zobaczymy. Zobaczymy. Wy też zobaczycie, widzowie. A więc mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeśli chcecie więcej filmików z tej gry, to zostawcie tak dwadzieścia łapek w górę. I to by było na tyle. Papatki! Pożegnaj się.
A, czas gramy w...
Bye!